Drodzy Państwo, przede wszystkim chciałbym przeprosić za to, że nie mogłem stawić się osobiście na Państwa wydarzeniu i uczestniczyć w dyskusji ze względu na obowiązki w Strasburgu. W ostatnim czasie tematyka niesprawiedliwych praktyk handlowych jest poruszana w Parlamencie Europejskim, między innymi w Komisji Rynku Wewnętrznego. Jako członek Komisji Rozwoju i sprawozdawca opinii na temat tak zwanych krwawych minerałów mogłem zaobserwować, do czego może doprowadzić nadmierna chęć zysku i optymalizacja kosztów w łańcuchu dostaw. Z tego powodu wiem, jak istotna jest walka z nierównościami w łańcuchu dostaw, także w rolnictwie. W ostatnich latach coraz bardziej widoczna staje się dominacja wielkich graczy rynkowych, na której tracą przede wszystkim wytwórcy i dostawcy, zmuszani do akceptacji coraz niższych stawek płaconych za ich towary, co z kolei skutkuje mniejszymi środkami, jakie mogą przeznaczyć na dalszy swój rozwój. Sytuacja nie polepsza także preferencyjność, między innymi podatkowa, dla większych podmiotów. Dla wyrównania szans Unia powinna nie tylko proponować odpowiednie rozwiązania legislacyjne, ale przede wszystkim sprawić, aby były one egzekwowane, co pozwoli doprowadzić do równowagi w sektorze i zwalczyć przejawy niesprawiedliwych praktyk handlowych. Życzę Państwu owocnej dyskusji.